Cześć, no dziś kolejna całka. Całka z pięć plus x podzielone na dziesięć x plus x kwadrat. Może żeby to było bardziej przejrzyste, zapiszmy sobie to, to samo, ale trochę inaczej. Żeby to mieć od tej najwyższej potęgi, jakoś to jest bardziej intuicyjne. No i teraz tak, można zauważyć, że x kwadrat plus dziesięć x pochodna po x to jest dwa x plus dziesięć, czyli x plus pięć to jest jedna druga z dwa x plus dziesięć. Czyli zamiast tego x plus pięć w liczniku zapiszmy sobie jedną drugą razy dwa x dodać dziesięć przez x kwadrat plus dziesięć x. No i tą jedną drugą możemy wyciągnąć przed całkę. No i co się okazuje? Okazuje się, że jeżeli jedna druga oczywiście zostanie, jeżeli w liczniku mamy pochodną mianownika, to wynikiem takiego całkowania jest logarytm naturalny z tego mianownika. I oczywiście pamiętamy o stałej. Cześć!